Siema widzowie, z tej strony Pan Choineczka i dzisiaj nagram odcinek, jak zdobyć tego McLarena z klocków Lego w podwórku. Co musicie zrobić, po prostu jedźcie tam gdzie ja, po prostu powiem gdzie. Musicie jechać aż na ten tor wyścigowy, tylko nie pamiętam, tędy się jechało. Nagrywałem z tego odcinek, tylko odcinek go nie wrzucę, bo to trochę nie miało sensu. Więc zrobię taki krótki i pokażę, gdzie jest. Właśnie. Kurna, co się stało? W ogóle tutaj jest ciastorama, więc dziwne. Co jest, że to jest duża piłka w tym wojsku. Mogła być mniejsza, ale trudno się w ogóle kiosk. Dobra widzowie, jestem chyba już... O! Znak drogowy pod mapą. Dobra. Myślę, że widziałam jeszcze dziwniejsze rzeczy pod mapą. Ehm, w tym starym mieście. Widziałam w sumie więcej rzeczy, więcej znaków. Dobra widzowie, znalazłem, już nie wiem ile szukam, ale długo. Byłem, całą mapę przejeżdżałam na serio. Dobra, znalazłem ten tor wyścigowy. Dobra, wjeżdżamy. Pokazuję, gdzie to jest. Zmieniłem auto, bo już tamte mnie wkurzało, jak jechałem. I to jest tutaj w pomarańczowym garażu. I tutaj można znaleźć te auto. Po prostu wchodzicie tutaj, no i dostajecie badge'a. Dobra, to widzowie, ja was żegnam. No i na razie. Cześć!